Nasza pięćdziesiątka, moja akurat i Zibiego, moja pięćdziesiątka będzie za miesiąc, ale tak sobie wymyśliliśmy, że chcielibyśmy ją spędzić tutaj w terenie na Suwalszczyźnie, na rajdzie, który robimy od, no jest to siedemnasta edycja, ale robimy go od szesnastu lat, od dwa tysiące piątego roku na Zmocie Challenge. No rajdzie, może i rajdzie, ja to nazywam imprezą przeprawową. Wydaje mi się, że atmosfera tego spotkania tu jest zupełnie inna niż na imprezach, które, na które normalnie jeździmy. Wydaje mi się również, że teren jest dość wymagający, że zarówno klasa ekstremalna, jak i klasa turystyczna, jak i klasa przygodowa mogą znaleźć dla siebie pewnego rodzaju smaczki i myślę, że nawet w tej suchej edycji znalazły, bo widzę to po ilości kompletów. W ekstremie mamy dwa, w turystyku mamy trzy, w przygodzie mamy trzy. To jednak na w sumie prawie pięćdziesiąt załóg startujących to jest dziesięć procent kompletów, czyli jednak wydaje mi się, że ten teren jest dość wymagający. Jest on specyficzny, jest on polodowcowy, jest on naszpikowany głazami, torfami, wąwozami. Eee, no fajny, dla offroadu jest to chyba creme de la creme, czyli to, co, to, co ludzie lubią.
I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand. Oh, I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. Pacing on a sleepless night. Try to catch me howling at the moon. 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 When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have failed. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon.
They said no to sleepless night. Howling at the moon. Will you find me? Hope you find me. I'll be back home soon. When the sunrise, when the sun.
Ale zanim zacznę od, y, odczytywać wyniki, chciałem strasznie serdecznie podziękować wszystkim załogom, które uczestniczyły w siedemnastej Zmocie Challenge. E, niezależnie od klasy, w której jechały, bardzo fajnie się bawiliście i rywa-, rywa-, rywalizowaliście na trasie, która, mam nadzieję, dostarczyła, e, kilku wyzwań terenowych. Także od nas, od organi-, organizatorów, dla Was wielkie brawa i szacun, naprawdę super. Jeśli zdrowie pozwoli, Pan Bóg jeszcze da y, jakąś siłę, to zrobimy osiemnastą edycję, a może zrobimy i dziewiętnastą. Pomysły na jakby oprawę typu Gwiezdne Wojny, typu Muppet Show, typu Pan Samochodzik są jeszcze w mojej głowie, ale na razie ich nie zdradzę, jaki będzie antruaż, żeby to była niespodzianka. Strasznie zależałoby mi na tym, żeby pojawiło się troszkę więcej załóg ekstremu. Nie dlatego, żeby była rywalizacja, ale dlatego, że uważam, że teren jest na tyle wymagający, że fajnie by było, gdyby te załogi mogły się porównać po prostu, nie? Żeby, żeby ludzie mogli s-, po prostu skonfrontować się z topowymi załogami, które na tej edycji mieliśmy, y, zaszczyt gościć, zobaczyć, ile im jeszcze brakuje, zobaczyć, ile muszą poćwiczyć nad sobą, zobaczyć, ile jeszcze muszą usprawnić w swoich maszynach, zobaczyć być może, czy, czy nie trzeba zmienić filozofii jazdy, bo to, co gadaliśmy, że być może to trzeba robić bardziej na trakcji, a nie tempo ciągnąć się mechanikiem, bo to nie zawsze ten mechanik, y, y, pomaga.
No ale pamiętam też stare czasy Magamu, jak kiedyś się z Wojtkiem Gołębiem świętej pamięci umawialiśmy, że każda załoga zaprosi następną załogę. No, mam nadzieję, że na osiemnastej edycji tak będzie i tego ekstremu będzie przynajmniej te piętnaście samochodów, a nie, a nie dziewięć. Także, także chciałbym, żeby ten ekstrem się tu pojawił. Bo myślę, że ma co robić, tak? Że ma co robić. Ale oczywiście jeszcze raz w imieniu organizatorów dziękujemy wszystkim załogom i z Fiesty, i z Przygody, i z Turystyki, i z Ekstremu za to, że naprawdę fajnie rywalizowali, ale też fajnie się bawili na tej trasie i, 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 i wszyscy jesteśmy zdrowi. To jest najważniejsze na mecie. A teraz słuchajcie, ja oddaję głos D J-owi Magistrowi, bo to jest najlepszy D J w strefie rubla transferowego. On nam zagra motyw z pana samochodzika, a potem pijemy wódkę i się bawimy. Koniec tego gadania. Jeszcze raz wielki szacun dla was wszystkich. Dziękujemy serdecznie, kłaniamy się nisko. Mam nadzieję, że widzimy się za rok. I od razu zdradzę, że coś mi świta w głowie, że coś tam jakieś były. Oj, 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 tam coś kosmos, kosmos, no coś z kosmosem, pomyślcie, jaka będzie następna zmota, ale coś z kosmosem. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia za rok. Bawimy się do białego rana!